Kolejne dobre wieści w sprawie radomskiego lotniska. W ubiegłym tygodniu informowaliśmy o decyzji środowiskowej. Teraz informujemy o wpisaniu cywilnego lotniska w Radomiu do projektu nowelizowanej strategii rozwoju województwa mazowieckiego.
Widziałem już część wpisów, które będą proponowane do strategii rozwoju Mazowsza, które nas po części zadowalają. Dostałem taką twardą deklarację profesora Strzeleckiego, który jest szefem zespołu przygotowującego strategię, o tym, że ten zapis będzie jeszcze ostrzejszy. Jeżeli ten zapis będzie wyglądał tak, jak, jak prosiliśmy o to, wydaje mi się, że to jest bardzo dobry prognostyk do tego, że w kolejnej perspektywie będziemy mogli sięgać po pieniądze, które będą mogły wspierać szeroko pojęty projekt lotniskowy.
Szanse, aby radomskie lotnisko znalazło się w znowelizowanej strategii rozwoju województwa mazowieckiego, są bardzo duże.
I mam nadzieję, że dzisiaj kwestia głosowania już na sejmiku strategii będzie tylko i wyłącznie no, formą przyklepania tych wszystkich ustaleń, które, które zapadły. Bardzo się z tego cieszę, bo to, to dobry prognostyk dla naszego lotniska na, i dla naszego miasta na, na kolejne lata.
Prezydent Kosztowniak ma nadzieję, że także inne radomskie propozycje ujęte zostaną w strategii Mazowsza.